Jak to było kiedyś? Jak się kiedyś wyrywało kobiety w takich miejscach, gdzie można było potańczyć? Różnie bywało, różnie bywało. Ale co było trzeba Wrywatki kiedyś zrobić? Prywatki. Ale co było trzeba zrobić, żeby wyrywać jaką ładną kobietę z parkietu? Prawie nic. Seks na pierwszej randce, tak czy nie? Trzy razy tak, jedna zmieniła zdanie. Czyli tak jak w tych czasach. No tak podobnie, podobnie. Kurczę, myślałam, że kiedyś było trudniej. Jak to się nie całujesz? Przechodzisz od razu do rzeczy? Co musiałabym zrobić, żeby zaciągnąć faceta do łóżka? Ja myślę, że ty nie, nie za wiele, wiesz? Tak naprawdę? Ja myślałam, że na przestrzeni wieków się zmienia, że kobiety są łatwe, a tu się okazuje, że kobiety były łatwe zawsze. Oni mnie? On Ciebie. Nie, ja będę pan przyszedł z kobietą swoją tutaj dzisiaj? Nie, nie, nie było takiej potrzeby, nie było to nie no to, potrzeby. Nie ma potrzeby? No bo no to tyle to nie pięknych potrzeby. młodych kobiet, prawda? A po co ci ten kolcz? Pokaż! Piękne są kobiety wszędzie. Wszędzie, trzeba się im jątać. Po co przychodzi ze swoją? <laughs> Więc po co z drewnem do lasu? Oczywiście. Ale do czego on służy? On jakoś dodatkowo do czegoś się przydaje czy nie? Nie. Jasne, nie wykorzystujesz tego. Ale jaja.